Nazywam się Piotr Bojarski, mieszkam w Tawęcinie. Zdecydowałem się na montaż instalacji fotowoltaicznej o mocy trzynaście przecinek dwa kilowatopika i pompy ciepła marki Panasonic. A Globaleco dlaczego? A właśnie, no bo właściwie to przypadkiem się spotkałem z tą firmą, bo Urząd Gminy organizował takie spotkanie. Nawet nie wiedziałem kto, kto co, no ale interesowało mnie to już od dawna. Panele fotowoltaiczne i w ogóle, w ogóle ogrzewanie budynków. No to pojechałem. No i stamtąd się dowiedziałem o Globaleco. Dane zostawiłem, przyjechał pan Piotr do domu. No i mi poobliczał wszystko. Poobliczał mi tak, ile muszę mieć paneli, jaką pompę zastosować, jakiej mocy. No i obliczył wszystkie koszty. No i przede wszystkim jeszcze pozałatwiał mi wszystkie formalności tego typu, że do energii trzeba było zgłosić do zakładu energetycznego gotowość instalacji do, do, do odbioru, zainstalowanie licznika, no jeszcze program Czyste Powietrze, też trzeba było tych dokumentów wy, wypełnić tyle, że sam to nie wiem, może bym nawet i nie, nie instalował tej <laughs> instalacji, gdybym miał te papiery wypełniać. No i jest jeszcze program Mój Prąd, tak samo, bo to są dwa, dwa e, różne programy. To głównie mi chodziło o ogrzewanie, żeby zrobić na prąd i tu była też zainstalowana pompa e, ciepła. No i ta inwestycja po odliczeniu tych wszystkich zwrotów, tam Czyste Powietrze i tam Mój Prąd, te, te programy, które były z tym to związane, to tak pięćdziesiąt trzy tysiące mnie kosztowało brutto. No to zwrot będzie w granicach gdzieś jakieś no, sześć, siedem lat może. No. Głównie tu chodzi w tym całym interesie i biznesie, to, to chodzi o spokój z, z tym szukaniem tego opału, z rozpalaniem. A teraz mam spokój. Przychodzę, sterownik włączam, podnoszę temperaturę albo obniżam. Ciepłą wodę mam na zawołanie, kiedy chcę. Nie muszę rozpalać, nie muszę się martwić, czy to zima, czy to y, jesień, lato. A naj, najgorsze jest y, ciepła woda to latem, bo, no bo palić się w piecu nie chcę, no bo wiadomo, że przecież gorąco jest, nie? No ale ciepłą wodę trzeba mieć skądś. No to trzeba rozpalić. No. Siedzisz sobie na grillu, a tu musisz się w piecu rozpalić. <laughs> No.
No, sprawnie poszło. Ja jestem bardzo zadowolony. Polecam wszystkim e, firmę Global Eco w przyszłości, gdy ktoś będzie chciał e, pompę ciepła montować, czy samą, sam prąd sobie produkować na, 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 na potrzeby własne. Sprawnie, tanio i kompleksowo.